Państwo, jak to się wszystko zmienia, to jednak jest prawdziwe powiedzenie, jak punkt siedzenia zależy, prawda? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Otóż jeszcze jesteśmy zobligowani jedną sytuacją, mianowicie tą, że umowa o kredyt z bankiem jest do 31 grudnia bieżącego roku. Jeżeli byśmy tego kredytu w tej ogromnej mierze nie wykorzystali, to w przyszłym roku znów czekają nas procedury przetargowe na kredyt. Jest to pewnego rodzaju kłopot, jest to zadanie realizowane przy współudziale środków zewnętrznych. Poza tym, wypłacając wykonawcy środki za wykonaną część prac, unikamy podatku 23%, który w przyszłym roku będzie wynosił 23% VAT, a więc o 1% więcej. Gdyby te środki nie zostały wypłacone, a to była kwota 366 tysięcy chyba ostatnia faktura, no to 1% to sobie Państwo policzcie, ile to jest w przyszłym roku naszych pieniędzy, których nam nikt nie zwróci. Więc co jest w tej sytuacji lepsze?
Szanowni Państwo, ja rozumiem, że względy ekonomiczne są ważne. Już nie będę się odnosił od punktu widzenia czy siedzenia, bo mój punkt siedzenia jest na miejscu jak najbardziej. Tą dygresję traktuję, też pracowałem w tej firmie i zawsze coś takiego jak kwestie ilościowe, terminy i płatności zawsze były na pewno zawarte w umowach. To już tak dygresja moja. Idąc dalej tym tokiem rozumowania, proszę Państwa, nawet względy ekonomiczne nie zwalniają nikogo, jeśli chodzi o łamanie prawa, bo w tym momencie jest delikatnie prawo naruszone. Można było to albo przewidzieć, albo można było wcześniej to robić. Niestety stało się jak się stało. Wiadomo, że potrzeba była, tylko mówię, to było robione, mówiąc szczerze, na wariata wszystko. Bo można było przewidzieć, że jest koniec roku, można było pewne rzeczy nie zdążyć, bo coś zawsze się trafi, wiadomo, ale stało się jak się stało i teraz mamy taką sytuację, że wykonawca wziął pieniądze, inwentaryzacja będzie za 2-3 miesiące, pewne też koszty dodatkowe i ile zrobione, a niech się okaże, powiedzmy, że wyszło, więc mniej zrobił, powiedzmy, chociaż to nie przewiduję tego absolutnie, ale może tak być teoretycznie. Jest po prostu, stało się jak się stało i myślę, że tak nie powinno mieć to miejsca.
Jest rezerwa. Rezerwa jest.
Proszę bardzo, pan radny Kania.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, słyszeliśmy, że inwentaryzacja została wykonana, zostały przedstawione szkice polowe z inwentaryzacji, więc jako taka technicznie w terenie została inwentaryzacja wykonana. Na podstawie szkiców polowych można określić długość sieci, posadowienie rzędne i tak dalej. Wszystkie te elementy, które są potrzebne w geodezyjnej inwentaryzacji powykonawczej. Jeżeli nie zostały dostarczone mapy powykonawcze, ale inwentaryzacja jako taka została wykonana, co potwierdził pan kierownik, że zostały dostarczone szkice polowe.
Proszę Państwa, no nie chciałem, ale ktoś się mnie ciągnie za język. W takiej sytuacji się pytam, ile dokładnie tej kanalizacji zrobiono w oparciu o szkicę polową. Proszę o udzielenie tej odpowiedzi. Chociaż szkice polowe nie są dokumentem wiążącym.
Ale dowód jest przed sądem. Chyba nie dojdzie do sądu.
Zdanie wykonawcy mnie akurat w tej materii nie interesuje, ile wykonawca. Wykonawca może mi 8 km powiedzieć nawet, to mnie interesują dokumenty. Proszę Państwa, byśmy dyskutowali, jak powiedziałem, kilka godzin na ten temat. Przyjmujemy tą wiedzę, którą posiadamy, że wykonawca ma praktycznie zapłacone, a odbiór dopiero będzie w kwietniu, maju lub nie wiadomo kiedy jeszcze, jak się okaże, że te asfalty będą jeszcze tak siadała będzie ziemia, że będzie różnie. Ja może już skończę swoją wypowiedź w tym temacie. Proszę bardzo, pan Świtalski dalej coś tam chciał powiedzieć.
Ja mam jeszcze jedno w takim razie pytanie do pana kierownika. Czy pan inspektor też już ma zapłacone za swoją pracę i za nadzór?
Szanowni Państwo, tak, pan inspektor ma już zapłacone, ale zostało podpisane zobowiązanie, pan inspektor zobowiązał się, że te niedoróbki, niedogodnienia zostaną sprawdzone. Także,
Bo to chodzi o ten rok, wiadomo.
Także panie kierowniku, taka nowa świecka tradycja tutaj nastaje, tak?
I o was.
dlaczego?
Że rzeczy są nieskończone, niedokończone, wypłacone.
Nie, nie, nie. To nie, panie radny. W prawie budowlanym po prostu można przyjmować takie coś, że spisuje się notatkę służbową, jak jest zobowiązanie, że inspektor nadzoru po prostu zobowiązuje się do dopilnowania dalszego zadania.
No to jest wyjątkowy rok z uwagi na wagę.
Proszę Państwa, chciałem to sprawę troszeczkę przyspieszyć, bo dlaczego ten temat jest w tym miejscu, już wspomniałem.
Tak.
Pani skarbnik Wie, że musi poczynić pewne kroki, pewne działania w związku z tym, jeśli chodzi o podjęcie uchwały w zmianach do budżetu, o tych wydatkach niewygasających.
Prosimy o ciszę.
Dlatego to jest ważne w tym miejscu, bo musimy się zastanowić, czy takową uchwałę i te środki niewygasające na dwóch bodajże kontach, tak panie skarbnik, zostawiamy, jeśli chodzi o kanalizację i bodajże tą ulicę Mieniczną, mi się to wydaje, dobrze?
Tak.
Czy zostawiamy, czy nie podejmujemy tego tematu, idą te pieniądze w nadwyżkę budżetową i martwimy się dopiero po nowym roku.
Nadwyżkę budżetową nie mogą iść, dlatego że to jest kredyt.
No, wiem.
Na subkonto muszę złożyć. Na subkonto muszę te pieniądze przekazać, bo tak to bym z
Jest.
Zgodnie z ustawą.
kredytu mogła sobie bieżące te wydatki
O finansach publicznych.
I rozumiem.
realizować.
Czyli najlepszą wersją tego byłoby po prostu podjęcie tej uchwały w wersji proponowanej tutaj przez wójta gminy, tak? Najlepszą wersją by było. Jednego niewygasające. Tylko mówię, my mamy znów, stawia się nas troszeczkę w sytuacji bez wyjścia. Może wrócimy do tego tematu przy zmianach, ale bo będą zmiany do budżetu, będziemy każdy jechali po kolei rozdział, dział. Także może jeśli czy pan prezes jeszcze chciał zabrać głos? Proszę bardzo.
Ja bym chciał zabrać głos, panie przewodniczący, Wysoka Rado, panie wójt. Przypuszczam, że większości z państwa jest sytuacja wiadoma, jak wyglądała w ogóle inwestycja, sprawa przystąpienia do inwestycji budowy kanalizacji, sieci kanalizacji w miejscowości Raciążek. I taka inwestycja, w ogóle zamiar takiej budowy przeciągał się przez długie lata, panie przewodniczący, przez kilka kadencji rad gminy i dopiero ostatnia kadencja, ta, która dobiegła końca, odważyła się podjąć taką inwestycję, nie lada, szanowni państwo, bo na znaczną kwotę. Ja bym prosił, wiadoma sprawa, że może nie są dokończone wszystkie prace budowlane związane i zawarte w budowie, być może ze względów oczywistych, to znaczy z zaistniałych warunków atmosferycznych. Ja bym prosił, szanowni państwo, żebyśmy nie przeszkadzali sobie przy akurat dokończeniu realizacji tej inwestycji, tej znaczącej dla tej gminy, tej miejscowości Raciążek inwestycji. I szanowni państwo, ten okres 2 czy 3 miesięcy, kiedy będą sprzyjające warunki i wykonawca będzie mógł dokończyć wszystkie prace, wydaje mi się, że niczemu nie zaszkodzą. A zabezpieczenie tych środków finansowych w kwocie około 70 tysięcy na przyszły rok na tak zwanym subkoncie nie będzie odgrywało żadnego znaczenia przy podejmowaniu i uchwalaniu budżetu na przyszły rok. Wydaje mi się, że to najbezpieczniejsze rozwiązanie będzie, żeby takie konto utworzyć i zabezpieczyć tą sumę, żeby w razie zakończenia wszystkich prac związanych z budową kanalizacji te pieniążki były zawsze pod ręką.
I wydaje mi się, Szanowni Państwo, z perspektywy tych wielu lat, kiedy faktycznie nikt nie zdobył się na budowę tej kanalizacji, jesteśmy w takim czasie, w takiej dobrej, że tak powiem, sytuacji, że faktycznie tą kanalizację w jakimś stopniu, na jakimś odcinku już mamy w tej miejscowości Raciążek. I wydaje mi się, że tak jak tutaj pan przewodniczący straszy i panią wójt i być może radnych poprzedniej kadencji, że to jest naruszenie prawa. Być może, Szanowni Państwo, nie jest wszystko dociągnięte, są jakieś może niedociągnięcia w umowie, jednakże ja jestem dobrej myśli, przypuszczam, że większość z nas jest dobrej myśli, że ta inwestycja będzie zakończona i będzie ona w użytkowaniu dla mieszkańców gminy Raciążek, więc nie rozumiem, dlaczego te wszystkie zapytania, które praktycznie rzecz biorąc przeszkadzają w kontynuacji i zakończeniu tej inwestycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie radny, ja naprawdę nie należę do ludzi, którzy straszą. Ja zawsze myślę wzdłuż i twórczo. Mam umysł techniczny i mi to nie przeszkadza. Niemniej trzeba dbać o finanse gminy. Po to tu jesteśmy i taka jest nasza rola. Nawet jeśli podejmiemy inne decyzje, inaczej myślimy, musimy robić tak, jak przewiduje prawo. W zasadniczych sprawach oczywiście. Proszę bardzo jeszcze.
Panie Przewodniczący, ja nie bez powodu zapytałem na początku tych interpelacji i wolnych wniosków, dlaczego w ubiegłym tygodniu były dodatkowe roboty ziemne przeprowadzone przy ulicy Podgórnej. Mam takie zapytanie, czy wcinka w sieć MPWiK dopiero miała miejsce tydzień temu, czy miała odpowiednio wcześniej miejsce?
Kiedy miała miejsce, to proszę zapytać się wykonawcy lub przedstawiciela urzędu. My byliśmy powiadomieni wtedy, żeby być, kiedy była. A była wtedy, kiedy była, no, tydzień temu.
Właśnie ja nie rozumiem, dlaczego były dodatkowe prace wykonane ziemne, kiedy w pierwszej kolejności na początku prac ziemnych, które były przeprowadzone w ulicy Bema i Podgórnej, dlaczego w tym czasie również nie było odbioru ze strony MPWiK? Dziękuję bardzo.
Bo wcześniej MPWiK nie było powiadomione. Ja naprawdę mówię, uważam, że tu ten element wcinki pan wyolbrzymia. Panie radny, bo to jest, mówiąc szczerze, drobiazg po całej sieci. Martwmy się swoją inwencję, wykażmy w innych miejscach, jeśli chodzi o budowę kanalizacji. Sprawdźmy, żeby spadki wszędzie grały, sprawdźmy, żeby otworzono nawierzchnię tam, gdzie trzeba i na tym to ma polegać. Naprawdę byśmy mogli o kanalizacji dyskutować tutaj dniami. Ja już naprawdę nie chcę, może ucinamy tą dyskusję, przejdźmy do następnego punktu, bo do czwartej nie skończymy tej dyskusji, a o kanalizacji, jeśli byśmy dalej zaczęli rozmawiać, to jeszcze ze 3 dni by zeszło. Bo jest to temat rzeka, mówiąc szczerze. Zamknijmy ten temat być może, przechodzimy do następnego punktu, mówię, bo nie skończymy tej sesji na pewno.
Informacja była w takiej formie, jaka była. Pan Rafał starał się nam to jakoś naświetlić. Mamy już pełną wiedzę na ten temat, jesteśmy mądrzejsi. Wiadomo, że jest początek, będziemy, podejrzewam, jeszcze nie raz ten temat do tego podchodzili i będziemy starali się jakoś tam jeszcze na swój sposób jeszcze go przeanalizować. Proszę Państwa, zamykam ten punkt. Takie komentarze, panie radny. Przechodzimy dalej. Następny punkt, który mamy, jest to punkt dotyczący wyłonienia przedstawiciela do Związku Gmin Ziemi Kujawskiej. Panie Januszu, musiał pan tu mnie trochę wesprzeć w tej sprawie, bo punkt nam doszedł, jeśli chodzi o wyłonienie przedstawiciela. Nie wiem.
Do statutu.